Gdyby ktoś zadał mi pytanie, czy gry wideo to sztuka, to bez zastanowienia powiedziałbym, że tak. Jednak jak to ze sztuką bywa, są dzieła lepsze i gorsze, te robione z pasji i te dla zarobku. Takie, gdzie widać, że artysta włożył wiele godzin oraz takie robione masowo. Dokładnie tak sama sytuacja ma się z grami. Na rynku znajdziemy wiele niezależnych tytułów, które aż przytłaczają nas swoim głębokim przesłaniem czy innowacyjną wizją świata. Równie dużo jest tytułów AAA, wyglądających jakby dopiero co wyszły z taśmy produkcyjnej. Dlatego też dzisiaj chciałbym przybliżyć kilka tytułów, które w mojej opinii wybijają się na piedestał kategorii gier z pasją i głębokim przesłaniem. Pierwsze pod ostrzał pójdą gry pewnego studia, które podsunęły mi pomysł na stworzenie tego materiału. Studio ico i Fumito Ueda znani są z tworzenia nietuzinkowych gier, które zapadają w pamięć na całe lata. Mają na swoim koncie zaledwie 3 tytuły, a mimo to cieszą się ogromnym uznaniem na całym świecie. Tak więc bez dalszego obijania w bawełnę przejdźmy do ich debiutanckiego tworu, jakim jest ico, czyli tytułu, od którego zaczerpnięta została nazwa studia. Prace nad grą rozpoczęły się już w roku 1997, jednak ze względu na ograniczenia sprzętowe pierwszego PlayStation, twórcy musieli poczekać z wydaniem gry aż do pojawienia się na rynku konsoli PlayStation 2. Historia w tytule skupia się na chłopcu o imieniu Ico i dziewczynce o imieniu Yorda. Oboje skazani na zagładę w ponurym zamczysku postanawiają zawalczyć o swoje istnienie i wydostać się z tego przytłaczającego miejsca. Nie wszystko jest jednak takie proste, ponieważ nie dość, że na towarzyszkę głównego bohatera grasują zabójcze cienie, to jeszcze rozmawiają oni w zupełnie innych językach, więc komunikacja między nimi jest lekko mówiąc utrudniona. Powiedzmy jednak, co takiego wyróżnia ten tytuł na tle innych, że się tutaj znalazł. Otóż składa się na to kilka czynników. Pierwszym z nich jest aż namacalna więź, która wraz z postępem w rozgrywce tworzy się między bohaterami pomimo różnic językowych. Oprócz tego grze towarzyszy niesamowicie gęsty klimat. Lokacje, po których idzie nam się poruszać, są naprawdę przytłaczające i dobitnie podkreślają samotność oraz uczucie zagubienia. Cała ta dziwaczna zamkowa architektura jest jeszcze bardziej zarysowana przez fakt braku jakiegokolwiek interfejsu, wskaźników zdrowia czy innych statusów. Minimalizm również zachowany jest w kwestii ścieżki audio. Muzyka słyszana jest tylko w naprawdę wyjątkowych przypadkach i przez większość czasu jedyne, co nam towarzyszy, to okazjonalne dźwięki przyrody oraz nasze własne kroki. Wszystko to składa się na naprawdę nietuzinkowy tytuł, który podbił serca graczy i zapewnił studiu budżet na ich kolejną grę, która stała się ich największym hitem.
Mam na myśli oczywiście Shadow of the Colossus, wydane w 2005 roku na PS2, zremasterowane 6 lat później na PS3 oraz zremakeowane na PS4 w 2018 roku. Jest uznawany za niesamowicie wpływowy tytuł w branży gier wideo i za jedną z najlepszych gier, jakie kiedykolwiek stworzono. To właśnie o tym tytule najczęściej jest mowa, gdy chodzi o przykład gry wideo jako sztuki. Powodem do tego są minimalistyczne projekty krajobrazu, rozgrywka, która sprawia, że gracz wsiąka w ekran oraz niesamowicie emocjonalna podróż głównego bohatera. Zacznijmy jednak od początku. Fabuła gry opowiada o młodzieńcu o imieniu Wander, który stara się przywrócić do życia dziewczynę o imieniu Mono, która niestety została poświęcona na rzecz tajemniczego rytuału. Aby tego dokonać, zawiera pakt z mroczną istotą i przekracza granice zakazanej krainy, aby zgładzić 16 tytułowych kolosów, mając do dyspozycji tylko łuk, miecz oraz wiernego rumaka o imieniu, o ironio, Agro. Tak wyposażeni będziemy pokonywać monumentalne monstra na wielu zróżnicowanych terenach od lądu, przez wody czy nawet przestworza. Kolosy bardzo różnią się od siebie swoim zachowaniem, wyglądem, rozmiarem czy taktykami, co sprawia, że każda batalia jest niezapomniana. Ogromnym plusem jest również sztuczna inteligencja bestii oraz naszego wierzchowca. Przykładowo, w przypadku zagrożenia potrafi on wziąć strategiczny odwrót, czyli ucieczkę. Zdarza mu się również odmawiać posłuszeństwa, jak to zwierzęta mają w zwyczaju. Oczywiście sfera artystyczna jest również na niezwykle wysokim poziomie. Ogromne lokacje spustoszone przez przemierzające bestie, okraszone niesamowitymi efektami wizualnymi pokroju piaskowych burz czy ulewnego deszczu. Wszystko to dopełnia ścieżka dźwiękowa, będąca niema podczas eksploracji oraz wybuchowa i pobudzająca do walki podczas potyczek z kolosami. Teraz nadeszła pora na ostatnią grę studia i to jeszcze nie stworzoną do końca przez nich. The Last Guardian to gra, która borykała się z wieloma produkcyjnymi problemami. Początkowo planowana była na PlayStation 3, ale ostatecznie została przeniesiona na kolejną generację. Tytuł tworzony był już od roku 2007, czyli zaledwie 2 lata po wydaniu Shadow of the Colossus. Końcowa premiera odbyła się jednak w 2016 roku, czyli prawie 10 lat później. W międzyczasie studio zdążyło się rozpaść, a produkcją gry zajął się Sony's Japan Studio, mając byłych członków studia i Uaedę jako konsultantów kreatywnych. Dzięki temu The Last Guardian zachował ducha swoich poprzedników i stanowi bardzo solidne podsumowanie ich działalności.
Tytuł opowiada historię z dzieciństwa mężczyzny, który napotkał niesamowite gryfopodobne stworzenie, będące połączeniem psa, ptaka oraz kota. Pierwsze spotkanie z bestią odbywa się w jaskini, gdzie jest ona uwięziona i przy okazji zraniona. Tak więc z narażeniem naszego życia wyciągamy włócznie z jego nogi i oswobadzamy z łańcuchów. Od tego momentu bestia będzie towarzyszyć w naszej wędrówce. Nie wszystko jest jednak takie proste, jak się wydaje, ponieważ na zaufanie trzeba sobie zapracować. Twórcy zadbali, aby Trico był jak najbardziej zbliżony do żywego, myślącego stworzenia. Oznacza to więc, że aby zdobyć jego sympatię, trzeba go karmić oraz głaskać. Jeśli będziemy wystarczająco cierpliwi, to bestia bardzo nam się odwdzięczy, pomagając w eksploracji oraz ratując z opresji. Oprócz tego po pewnym czasie Trico zacznie słuchać się naszych poleceń, takich jak atak, połóż się czy skocz. Jest to bardzo przydatne, jeżeli chcemy dostać się do miejsca, gdzie fabuła niekoniecznie chce nas zaprowadzić. Bo prawda jest taka, że ruiny, po których przyjdzie nam się przedzierać, zawierają wiele różnych sekretów oraz przepięknych krajobrazów, w których dominuje natura. Widok zrujnowanych monumentalnych budynków porośniętych mchem i innym zielskiem potrafi naprawdę zachwycić. Jak to studio ico ma w zwyczaju, szata graficzna oraz oprawa audiowizualna są na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Widać, że nie szczędzono środków na wizję artystyczną oraz zachowania ducha poprzednich części. Było to jednak do przewidzenia, biorąc pod uwagę, że mówimy o, chyba bezpiecznie już można powiedzieć, mistrzach w growo-artystycznej dziedzinie. Mam szczerą nadzieję, że pomimo rozwiązania studia zobaczymy kiedyś nową produkcję od jego byłych członków, ponieważ światy, które wykreowali, są nie do podrobienia, a przedstawione historie zostawają z graczami na lata. Odchodząc jednak już od studia ico, chciałbym przejść do gry, która mnie osobiście powaliła na kolana. Przyznam, że jestem fanem okołowodnych klimatów, aczkolwiek jestem pewien, że nie tylko ja jestem w stanie docenić piękno tego tytułu. Przedstawiam wam Abzu, czyli najładniejszy symulator nurka na rynku. Nie ma tutaj żadnej głębszej historii, ale prawda jest taka, że nie jest ona ani trochę potrzebna. Nic nie powinno nas rozpraszać od podziwiania piękna w postaci morskiej fauny oraz flory.
Jeśli myślicie, że taka rozgrywka szybko was znudzi, to nie przejmujcie się. Skończenie gry nie zajmie wam nawet 2 godzin, a będą to 2 godziny naprawdę zapierających dech widoków. Twórcy postarali się, aby gracz nie miał nawet chwili znudzenia się tym, co się dzieje na ekranie. Dodatkowo towarzyszyć będzie nam tajemnicza muzyka idealnie oddająca klimat morskich głębin. Wszystko to stwarza niepowtarzalne doświadczenie, które jest sztuką w najczystszej formie i którą polecam każdemu, niezależnie od tego, czy lubi się taplać w wodzie, czy nie. Kolejnym osobliwym tytułem na naszej liście jest Podróż, czyli w języku angielskim Journey. Bardziej niż gra, jest to niezapomniane doświadczenie. Rozgrywka stanowi tutaj najmniej ważny komponent. Kluczowym elementem jest eksploracja i zatopienie się w tym enigmatycznym świecie. Journey można porównać do poruszającego się obrazu. W ciągu całej gry nie jest wypowiedziane ani jedno słowo, a przedstawiona historia i tak należy do jednej z najbardziej głębokich i ciężkich. Oczywiście dużo zależy również od samego gracza i tego, jak zinterpretuje tę podróż. Jednak nawet bez tego nie da się nie docenić tego, jak warstwa estetyczna idealnie komponuje się ze sferą audio. Tworzy to naprawdę niepowtarzalną atmosferę, a jeżeli dołączy do ciebie jeszcze inny, nieznany gracz chcący pomóc ci w twojej podróży, to tworzą się wręcz niezapomniane wspomnienia. Jest to jeden z tych tytułów, których po prostu nie da się w pełni wyrazić słowami. Tego trzeba doświadczyć. Kolejną osobliwością na naszej liście będzie tytuł, który po spojrzeniu na screeny jest często mylony z obrazem. Mowa jest o Okami, czyli tytule wydanym w 2006 roku przez legendarne Clover Studio. Wcielamy się w nim w boginię słońca pod postacią wilka i naszym zadaniem jest walka ze złem.
Sposób, w którym przyjdzie nam owo zło pokonywać, należy do bardzo nietypowych, ponieważ oprócz standardowych ataków fizycznych mamy również do dyspozycji specjalny pędzel, którym możemy zatrzymywać czas i przykładowo narysować linię na przeciwniku, przecinając go w pół. Wraz z postępem w rozgrywce będziemy również nabywać umiejętności, które rozszerzą nasze malarskie możliwości i będziemy mogli pędzlem wpływać na nasze otoczenie. Jeżeli chcemy, aby przestała być noc, wystarczy, że narysujemy wyraźny okrąg na niebie i po chwili pojawi się słońce i nastanie dzień. Tytuł oparty jest na japońskiej kulturze, mitologii i folklorze oraz porusza niektóre wątki historyczne, co przy dodaniu do niesamowicie oryginalnej oprawy graficznej tworzy naprawdę niepodrabialny tytuł, który nie bez powodów doczekał się wielu remasterów i cieszy się ogromną renomą na całym świecie. Jak wszystkie gry do tej pory należały do raczej przyjemnych i relaksujących, tak. Teraz przejdźmy do czegoś o wiele mocniejszym klimacie i niepokojącym przesłaniu. Poznajcie Endling Extinction is Forever, czyli świeżo wydany tytuł, w którym wcielamy się w lisa. A raczej lisicę, ponieważ chwilę po rozpoczęciu gry na świat wydajemy cztery małe lisiątka. Brzmi to całkiem uroczo, ale jest tutaj pewien haczyk. Świat, w którym idzie nam się poruszać, jest na granicy całkowitego zniszczenia. Lasy płoną, rzeki są tak skażone, że żadna żywa istota nie może tam przetrwać, a powietrze nie nadaje się do oddychania bez maski gazowej. I właśnie w takim środowisku przychodzi nam walczyć o przetrwanie swoje i naszego potomstwa. Nie dość, że znalezienie pożywienia graniczy z cudem, to jeszcze za wszelką cenę musimy unikać ludzi i pułapek przez nich rozstawionych. Pomimo tego, że tytuł przedstawia bardzo przygnębiającą wizję przyszłości, to jest ona jak najbardziej realna. I właśnie to chcą przekazać oraz uświadomić nam twórcy. Jeżeli wszyscy nie zadbamy o naszą planetę, to już za niedługo może nie być o co dbać. Skoro już jesteśmy przy trochę cięższych tonach, to pomówmy o tytule, który najbardziej wybija się na tle reszty. Disco Elysium to zaprawdę ponadprzeciętny tytuł pod praktycznie każdym możliwym względem. Ciężko znaleźć lepiej napisany i bardziej złożony RPG na rynku. Każda, nawet najmniejsza decyzja ma realne znaczenie dla dalszych losów bohatera i tego, jaką osobą, z jakimi poglądami politycznymi się stanie. Dodajmy do tego jeszcze pełne udźwiękowienie ponad miliona słów skryptu i zjawiskową oprawę graficzną, która momentami stwarza wrażenie patrzenia na obraz olejny. Nawiązując jeszcze szybko do udźwiękowienia, muszę przyznać, że jest to jedno z najbardziej imponujących performance'ów aktorów głosowych, jakie kiedykolwiek słyszałem. Zresztą, sami posłuchajcie.
There is nothing. Only warm primordial blackness. Your conscience ferments in it, no larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore. Ever. Never, ever. An inordinate amount of time passes. It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it.
Uważam, że warto przybliżyć zarys fabuły gry, bo dzięki temu może ktoś zapozna się z tym dziełem sztuki. Wcielamy się w komisarza Harry'ego Dubois, który pod wpływem alkoholu i innych mocniejszych używek stracił pamięć. Mimo tego nadal musi wykonywać swoją pracę i rozwiązać sprawę morderstwa wraz ze swoim nowym towarzyszem Kimem Katsuragim. Wraz z postępem fabuły stopniowo odkrywamy jego przeszłość i mrok kryjący się w jego umyśle. I tak na dobrą sprawę mógłbym wam o tym opowiadać i opowiadać, a nawet zrobić osobny materiał, ale gdzie w tym zabawa? Zagrajcie po prostu i przekonajcie się na własnej skórze. Zwłaszcza, że od wersji Director's Cut można przejść cały tytuł w języku polskim. Zapewniam, że nie dość, że doświadczycie prawdziwego dzieła sztuki, to jest duża szansa, że zmieni on wasz pogląd na świat. Na gorsze lub lepsze. Ostatnim tytułem na tej liście będzie gra, o której zapewne wszyscy słyszeliście. Ori to seria doceniona przez krytyków i graczy na całym świecie. Na taki werdykt składa się wiele powodów, od bardzo dobrego gameplayu, przez fabułę, aż po fenomenalną wizję artystyczną. Jako jednak, że w tym materiale mówimy o sztuce, to skupmy się tylko na tym ostatnim aspekcie. Oprawa graficzna w grze jest, krótko mówiąc, świetna. Nad pierwszą odsłoną twórcy spędzili ponad 4 lata, dzięki czemu cała jest animowana ręcznie. Widać tutaj podobieństwa do takich tytułów jak Super Metroid oraz A Link to the Past. Estetyka natomiast bierze inspirację z japońskiego studia filmowego o nazwie Ghibli. Wszystko to tworzy naprawdę fenomenalną, wręcz żywą oprawę graficzną. Lokacje, przez które przyjdzie nam się przedzierać, wyglądają po prostu, jakby żyły własnym życiem. Dodając więc do tego wszystkie czynniki, które tworzą pełnoprawną grę, mamy tytuł, którego grzechem by było nie nazwać dziełem sztuki.
Tak jak mówiłem na początku, uważam każdą grę wideo za swego rodzaju sztukę. W tym materiale chciałem jednak wyróżnić kilka przypadków, które uważam za wybitne pod tym względem. Jestem w pełni świadomy, że pominąłem całą ogromną masę przeróżnych tytułów, tak więc śmiało piszcie w komentarzach, co pominąłem, jak zwykle. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, wiecie, jak to działa. A i wpadnijcie jeszcze na naszego Discorda, link macie w opisie. Do usłyszenia w przyszłości.